Jeśli chodzi o przesłania, które zostawił Pan Jezus poprzez siostrę Józefę Menendez nam, to bardzo mnie dotknęło i, i dotyka, i ciągle na to jakoś liczę. I mam odzewy od ludzi, którzy czytali apel, te wezwania do miłości. Porusza ich wszystkich dobroć serca Jezusowego. O ile święta siostra Faustyna jest apostołką miłosierdzia, to siostra Józefa Menendez jest apostołką dobroci i, i miłosierdzia Bożego. Pan Jezus mówi tutaj o tym, że bardzo się cieszy, bardzo się cieszy, kiedy grzesznicy przychodzą do Niego. On z wielką tęsknotą wyczekuje wszystkich ludzi, którzy są bardzo pogubieni, którzy są z dala od Boga, którzy są w grzechach ciężkich i w rozpaczy, którzy nie mają nadziei i którzy jakoś nie wierzą, że Pan Bóg mógłby im przebaczyć, mógłby jakoś łaskawie spojrzeć na ich życie. Pan Jezus w tym, w tych wszystkich orędziach, bo to są orędzia i do osób konsekrowanych, i do osób świeckich, i do różnych stanów, mówi szczególnie do kapłanów też, do wszystkich mówi, że to nie ma znaczenia, nie ma znaczenia, w jakim stanie jest dusza. Najważniejsze, żeby przyjść, żeby Mu zaufać. Ta miłość, która wypływa z, z serca Jezusa, te łaski, które płyną, one płyną bezustannie, bez względu na osoby, okoliczności. Tu miłość Chrystusa nie ma granic. I na pytanie świętej Katarzyny Sieneńskiej, dlaczego Pan Jezus pozwolił sobie przebi- przebić bok, czy nie wystarczyło to, że umarł na krzyżu, że życie oddał, on odpowiedział, że z wielu powodów pozw- pozwolił sobie przebić bok, ale głównie dlatego, żeby pokazać ludziom, że Jego miłość jest nieskończona, że Jego łaski są nieprzebrane, że to jest jak ocean y, wód, ocean łask, które ciągle płyną. I chodzi o to, żeby człowiek tylko zaufał i się do tych, do tego, do tej wody miłosierdzia, do tych łask, do tego boku Chrystusowego, które jest pełne czułej miłości, zbliżył. I tylko, tylko o to chodzi, żeby, żeby po prostu człowiek o tym wiedział i to jest takie cudowne w tym i dlatego tak zachęcam do, do tego, żeby do tych słów się jakoś przybliżyć, poznać te słowa, dlatego że one są obdarzone właśnie szczególną jakąś łaską, że jak się to czyta, to człowiek serce otwiera, mięknie jakoś człowiek i nawet jeśli ma jakieś urazy do ludzi, jeśli ma jakieś problemy, to rzeczywiście te słowa powodują to, że człowiek otwiera swoje serce i, i ufa Jezusowi. Jest to też takie zapewnienie i też modlitwa, którą Pan Jezus podyktował siostrze Józefie Menendez, że wszystko zależy od tego zaufania. Im więcej ufamy, im więcej ufamy Jezusowi, tym więcej On nam daje. Chciałam tutaj powiedzieć o tym, o czym Pan Jezus zapewnił, a ja tego doświadczyłam, że im bardziej człowiek ufa Jego dobroci i im bardziej wierzy w to, że wszystko jest w Jego rękach, że On wszystkim kieruje, On wszystkim zawiaduje, tym więcej otrzymuje. I ja jakoś tak się umocniłam we wierze poprzez budowę tego centrum, które już skończyłam i sama nie wierzę, bo to taki duży dom, jak to wszystko powstało. I wiem, że to powstało właśnie z dobroci i z miłosierdzia Bożego, że to jest wielka Jego łaska, że tak naprawdę to sam Pan Jezus budował. Matka Boża mi tutaj bardzo pomagała i to wszystko się stało dzięki łasce Bożej. I wiem, teraz już jestem przekonana o tym, że im więcej będę ufać, tym więcej będę otrzymywać. I też tak staram się żyć, tak staram sobie też życie każdego dnia organizować, że powierzam Bogu, wierzę, że On to bierze na serio i On sam tym wszystkim kieruje, bo dom jest zbudowany, ale to nie wszystko teraz y, powinna się rozpocząć jakaś działalność w tym domu. I, i już widzę, że znajdują się ludzie, jeśli oddaję to Panu Bogu, a czynię to każdego dnia z wiarą, że On tym będzie kierował, to zgłaszają się ludzie. Przedwczoraj zgłosili się muzycy, których znałam, powiedzmy, kiedy zaczynałam budować ten dom, robiliśmy różne koncerty charytatywne, robiliśmy profilaktykę dla młodzieży i teraz ni stąd, ni zowąd oni się pojawili i chcą y, pracować dalej, bo widzą, że y, to się stało naprawdę, że dom jest, więc oni się zgłaszają, mają konkretne propozycje y, kupna sprzętu. Ja się modlę za sponsorów, już mam pewne pomysły, pewne, y, pewne osoby się zgłaszają, że pomogą i w ten sposób powstaje dzieło Boże, y, które rozpoczęło się właśnie z tej, z tego apelu miłości, z tego zapewnienia Pana Jezusa do siostry Menendez, że im więcej będziemy ufać, im ja więcej będę ufać, tym więcej będę otrzymywać. I nie wiem, co jeszcze się stanie i mam takie przeczucie, że będę bardzo zdziwiona, już jestem zdziwiona, ale jeszcze wiele rzeczy mnie zadziwi tą dobrocią Bożą, tym miłosierdziem, tą, tą Jego miłością, tym Jego prowadzeniem.